W dwa tysiące trzynastym roku do kontroli zasadniczej wzajemnej zgodności wytypowano piętnaście tysięcy rolników. Zapewnia nam to minimalny poziom kontroli, jaki jest wymagany prawem unijnym. To jest jeden procent wszystkich rolników, którzy wnioskują o płatności w ramach systemu wsparcia bezpośredniego oraz niektóre płatności w ramach P R O W dwa tysiące siedem trzynaście. Spośród tych wszystkich rolników najwięcej kontroli będzie w województwie mazowieckim, to jest około dwa tysiące kontroli oraz około tysiąc osiemset w województwie lubelskim oraz małopolskim. To są te największe województwa. Teoretycznie wszyscy rolnicy powinni spełniać wszystkie wymogi oraz normy dobrej kultury rolnej, przy czym niektórzy rolnicy, w zależności od położenia ich gospodarstw, mają dodatkowe wymogi. I przykładem tutaj jest na przykład obszary O S N, to są obszary szczególnie narażone na zanieczyszczenia azotanami pochodzenia rolniczego i wówczas tacy rolnicy, których gospodarstwa albo przynajmniej część gospodarstw znajduje się na obszarze zagrożonym tymi zanieczyszczeniami, powinni spełniać dodatkowe wymagania, które są określone w programach działań, które mają na celu ograniczenie odpływu azotu ze źródeł rolniczych. Takie plany wprowadzili regionalni dyrektorzy zarządów gospodarki wodnej i rolnicy tacy powinni dodatkowo przestrzegać wymogów, które dotyczą składowania nawozów naturalnych, kiszonek, pasz soczystych, jak również zasad nawożenia, dawek nawożenia oraz wykorzystania rolniczego osadów ściekowych. Wykonujemy te kontrole w całym zakresie własnych, własnymi siłami. W związku z tym, aby te kontrole były skuteczne, również przeprowadzono przetarg, wytypowano laboratorium, które nam wykonuje badania próbek roślinnych na zawartość pozostałości środków ochrony roślin. Do tej pory około ponad trzysta próbek przebadano właśnie w tym laboratorium. Jeżeli chodzi o niezgodności, przynajmniej na tych trzystu próbkach, to były tylko w trzech przypadkach.